Dzień dobry. Dzisiaj przygotowałam dla Was lekcję o dobrym wychowaniu. Jestem ciekawa, czy Wy w ogóle wiecie, co to jest to dobre wychowanie. Ale zanim się tego dowiecie i zanim będziecie pracować z tym, to chciałabym, żebyście posłuchali krótkiego wiersza Jana Brzechwy.
Jan Brzechwa, Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Osioł pierwszy wszedł, lecz przy tym w progu garnek stłukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział kto takiego osła? Przyszła krowa, tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała: a to krowa! Przyszła świnia prosto z błota. Kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić? A to świnia! I dodała: próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
No właśnie, proszę pana, czy ta kwoka była dobrze wychowana? Jestem ciekawa, co sądzicie na ten temat. Czy ta kwoka w sposób prawidłowy przyjęła swoich gości, czy też nie? Chciałabym, żebyście w swoich zeszytach do polskiego odpowiedzieli na 3 pytania. Więc teraz poproszę Was, żebyście otworzyli te zeszyty. Posłuchajcie i popatrzcie, na jakie pytania należy odpowiedzieć.
Chciałabym, żebyście przepisali te 3 pytania do swojego zeszytu i odpowiedzieli na nie. Pierwsze pytanie. Kogo zaprosiła kwoka? Przepisujecie to pytanie, a pod pytaniem piszecie odpowiedź. Drugie pytanie. Co zbił osioł? I trzecie pytanie. Co zbiła krowa? Każde z tych pytań przepisujecie do zeszytu i odpowiadacie na nie.
Mam nadzieję, że świetnie poradzicie sobie z odpowiedzią na te wszystkie pytania. Pamiętajcie, żeby zapisać je do zeszytu do polskiego. Posłuchajcie, ostatnio poznaliśmy głoskę ś. Wiemy, że ś można zapisać za pomocą jednej literki, czyli s z kreseczką, ale można też zapisać za pomocą dwóch liter, czyli liter ś, s, i. I teraz chciałabym, żebyście spojrzeli na zadanie w podręczniku na stronie 65, tam gdzie mamy te ilustracje. Tutaj trzeba wiedzieć, gdzie wpisać ś z kreseczką, a gdzie to, które składa się z dwóch literek, czyli z liter s, i. Posłuchajcie.
Popatrzcie na wyrazy w parach. Zwróćcie uwagę na ich pisownię. W którym wyrazie piszemy ś z kreseczką, a w którym używając dwóch liter s, i. Jeden miś, dwa misie. Jeden łoś, dwa łosie. Jeden struś, dwa strusie.
I teraz, żeby łatwiej było Wam zapamiętać, no to napiszemy to. Otwórzcie ćwiczenia do polskiego. Na stronie 55 macie w zadaniu drugim te same ilustracje. Wystarczy przeczytać te wyrazy w podręczniku i przepisać je w odpowiednie miejsca w ćwiczeniach. Na pewno sobie świetnie poradzicie. Na koniec mam dla Was jeszcze dwa zadania z matematyki, które wykonacie w zeszytach w kratkę.
Ostatnio poznaliśmy liczbę 18 i w tym zadaniu chciałabym, żebyście przepisali tylko te działania, które dadzą nam wynik 18. Na każdym jeżyku jest jakieś działanie, ale nie każde da nam wynik 18. Wy przepisujecie tylko te, które dadzą wynik 18. W kolejnym zadaniu mamy pieniądze i waszym zadaniem będzie przerysować te pieniążki do zeszytu i napisać, ile jest na każdej kupce pieniędzy.
Dzisiaj macie troszkę zadań do wykonania, ale jestem pewna, że sobie świetnie poradzicie i nie zajmie Wam to bardzo dużo czasu. Jutro wypada Dzień Ziemi i chciałabym, żebyście na lekcję przygotowali mały słoiczek, a w słoiczku, żeby była ziemia. Poproście rodziców, żeby wsypali Wam do słoiczka troszkę ziemi, bo będzie nam potrzebna na lekcji. Widzimy się jutro. Do zobaczenia.